Siemano mordeczki, w dzisiejszym odcinku zobaczcie, jak udało nam się dostać na finały Evaluation Cupa, gdzie jedynie 33 drużyny awansują do finału, a w finale pieniądze można wygrać tylko jednym sposobem i jest to wygranie gry. Za te wygranie gry dostaje się 1200 dolarów i możecie zgadywać w komentarzach, czy udało nam się wygrać gierkę, czy też nie. Jeżeli filmik wam się spodoba, to pamiętajcie o łapce w górze, subiku z dzwonkiem, wpisywaniu kodziku setty w sklepie Fortnite, hashtag reklama. Jeżeli to robicie, to bardzo wam dziękuję. A teraz lecimy z odcinkiem. Jazda. Ale zanim przejdziemy dalej, zobaczcie, co dostałem od Mentos. To wyrzutnia MentosFizzooka, która dzięki połączeniu Mentosów z kolą może narobić niezłego bałaganu. A co najlepsze, każdy z was może przetestować jej możliwości w Fortnite na tych trzech specjalnych wybranych mapach. Wszyscy przeciwnicy w zasięgu Fizzooki wylecą w kosmos, a po budowlach nie zostanie ślad. Wyrzutnia MentosFizzooka będzie dostępna przez ograniczony czas, także pośpieszcie się i przetestujcie.
Idę. Mam 70 na
No zero ten typek. Ja PMA.
Po lewej, 30. Biegnie tylko.
Typ, ta, white, dead, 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 dead.
80, 0, 0.
Możesz po to pójść może.
Idę tam.
Ja P 150, to jest 150 tutaj.
Med mi w zonie, med mi w zonie.
Ma strefę, ma strefę. Ma to.
Idzie tam, idzie tam. Dead.
Co jest tam robię?
Ta, widzę, widzę.
A!
Dead, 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 dead. Chodź tam, chodź, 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 chodź.
Ostatni, solo został, solo został.
Zrodowali to ostatnio, D3, D3.
Nice. No i zajebiście. Plecy, plecy, ta.
Na tobie.
On jest wypierdolę po prostu.
Ja stoję na haju, bo to się cofa.
Ta.
Chodźcie do góry i sprayujcie, do góry i spray, do góry i spray, trio zostało tu.
Da, zrobię. No luz.
On ammo do M-ki potrzebuje Harry z tych typów, co tam tu dawałeś.
Idę, idę, idę.
Łapę się tam, łapę się tam.
Łapę też.
Może się, rzućcie heal może.
Ja mam 100 HP jak coś. Łap, rzuciłem się tutaj. Zaznaczam. Trzy splesze tylko to są. Ja się nie go sprawiłem.
A.
240, da, 1. Następna zona.
Ta.
100.
Pod tobą. Rzuciłem się. On biega tam, dribbling.
Raz. 1, 3, ostatni.
Ostatni został.
Idę, idę w nią nawet.
No, go znajdziesz to czasem.
100. Leczę się.
Ja mu nie daję syfonu nawet.
A on tak beguje, kurwa, no nie wiem.
Szukam może jakiegoś lootu.
Nawet mnie nie dobił, nawet mnie nie dobił.
Podchodzę bliżej.
A za gówna są full.
Idę.
I...
Box. Jednak nie.
Dead.
White, no, jakieś randomy.
Uwaga, uwaga, bo napierdalaj z Black Marketu do mnie.
Go na górki. Pod nami, uwaga na podłogi.
Pod nami.
Chodź dalej, chodź dalej.
Nasze leży, nasze leży.
Możemy im zrobić kredyta teraz, od dołu.
Trzeba nas.
Mamy.
Proszę na razie.
A, puszyłem na stronę.
To jest ty w ogóle.
A co? Ja PD!
100, dead. Biorę to.
Zamknij to, weź to po prostu.
A weź to. Ale jakoś skolapsować haja?
Ja spreaduję kołnę jedynie.
Próbuję do góry.
36, to jest trio, to jest trio, to jest trio.
100?
Dead,
Ta?
100?
dead, dead, dead.
Ja jestem dead, jestem dead. Trzy medy na mnie, trzy medy na mnie.
Musisz wziąć Harry, bo ja nie mogę.
Jeśli leczenie full. Jak masz syfon Harry, to graj na mnie.
Skolapsowałem jednego typa.
Zagraj tam w body w tym. Tutaj zagraj masz.
Zginąłem. Na moim body.
Musisz go zająć.
Nie mogę, on się wpierd...
Kurwa.
Lecę na niego.
Bata. 50 white, 90 white, 90 white, 90 white.
Dead.
Jego teammate był tu za górką. On gdzieś tu na dół szedł.
Kirb.
Tu jest teammate, tu jest teammate na mnie.
Teraz.
Mam.
Idę, idę. 30?
Dead.
100.
0.
Dead.
Biorę body, biorę body, biorę body.
Ta, jeden splash.
Słuchajcie ma.
Podniosę jeszcze baba.
Biorę full splasha.
Idę niżej.
Od rana. Musicie stare buildy wykorzystywać.
Idę niżej. Typ tu.
Nie ma kto jest 0, 0, ja
Ta, dawaj do niego.
0 ma, 0 ma.
P, ja P, ja P, ma ja.
Mad Mist tu miał.
A wziąłem, wziąłem, nie, nie.
Nice, man jest.
Musimy zejść niżej.
Wziąłem, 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 mam 0 build, mam 0 build, mam 0 build.
Chodź, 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 chodź niżej, chodź niżej, chodź niżej.
Dropnij, dropnij, dropnij. Tu tam dół.
Ziomek na ścianie, ziomek na ścianie.
Tam.
100, mam japę.
80. Rzucaj medmista chyba.
Mogę go z***ć. Łap połowę maców.
Ta.
Tu się z tyłu.
To stoimy z tyłu. Masz medmista?
Tego boba rzuć jak możesz, stary. Nie, już nie ma, już nie ma.
To tam baba, nie.
Okej, dobra.
Rozpraszam, chodź lewej mam.
Leć musi na dół gdzieś, top 7, top 7.
Dobra, idę stąd, idę stąd.
Się dropnąć. 8 buildów, zostań tu.
Idę stąd.
Cały body? Mam 8 buildów.
Zniszcz to, masz to stary, buduj.
Ta.
Ja to idę prawie jak coś.
Nie macie leczenia już.
Ziomki na ścianie, ziomki na ścianie, ziomki na ścianie.
Poczekajcie tu, nie idźcie aż
No.
Ta, wiem, wiem, wiem.
tak na...
Uważaj.
Ja się wpierdala.
Nie ma co wtedy. No. Weź tu, weź tu, weź tu. Top 4, top 4. Jesteś jedyny solo jesteś.
Dobra.
Ja nic nie mam, ja nie mogę nic znaleźć, oni tu biegną, biegają tu.
Dead.
Jeden przy mnie gdzieś, jeden przy mnie.
Mam jednego builda.
Masz jednego tam, dwóch jest na haju.
Ja mam jednego builda. Dwójkę teraz.
Mam jeden soli.
Ta, widzę.
Tam jest to? On jest gównem.
Ta.
51.
On ma zero, on ma zero, on ma zero.
Ja ma ten domek.
Pierdolę w niego.
Bez flashu gdzieś. Idę.
Czekaj.
14 white.
Dead, dead, dead.
50 white, nice, zajebiście.
Zero. Chile.
Idę, Harry. Idź na haja, idź do tego.
Kurwa, zmisowałem.
Rzucam boba, chodź.
Na dole.
Albo zero.
Czekaj, czekaj, 100. 160. Dead.
No low, znowu wejdzie jeszcze.
Czekajcie, może zabiję, może zabiję.
Nie we mnie wchodzą, we mnie idą, we mnie idą.
Blok 100!
Ta.
Dead!
Nice, nice, nice. Jestem tu. Kolejny, 100, 200, dead.
Mogę robić.
Buduj, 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 buduj.
Nice, chyba no. Blok ostatni. 120, 120, 120. Ja. 120 został.
30 white. Biorę Harry'ego.
Nie mamo, da.
Aj, zajebiście, ale.
Nice. Ja idę dalej do chłopów. No ja też możecie patrzeć. O kurwa.
Hajo można zabić, może tam, tego typa, rotują tu. Tutaj będą rotować ci.
O, wiedziałem, bardzo jest stanie ogólnie. Nie wiem, gdzie to jest.
No są tam dalej, tam. Tam są.
Ja mogę je znaleźć ogólnie zaraz.
No tam są chyba gdzieś.
Ta, to są nasze chyba tam. Tu. Biegną tam.
No to go.
Ta.
Plecy mamy, uwaga.
Chodź na mnie, tu.
Ta, jestem.
Plecy. Ta, góra, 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 uwaga.
Góra, góra, góra.
Chodźcie.
Proszę.
Na mnie, na mnie, na mnie.
Ziomki, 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 150, 100, 3, 3, 100.
Ta, ta, ta. Nice. White.
Dead.
Z boku.
20, 20.
Blokuj, blokuj, blokuj.
Dead, dead, dead.
Cracked.
Nie, 9 white.
Dead, dead, dead.
Ja mam zero, ja mam zero, ja mam zero.
Dead, dead.
Jeszcze jeden, tam uwaga, żeby wam nie zajęło.
Wziąłem, chodźcie do lewej, chodźcie do lewej, chodźcie do lewej.
Zbieracie, jesteście ta. Ale claimuj, claimuj, bijcie z nimi, bijcie z nimi.
Ta, ta, ta.
To jest duo, to jest duo, to jest duo, to jest duo.
Bije się, bije, bije się.
Napierdźcie z nimi, napierdźcie z nimi.
Oni są tu po lewej.
Tam.
Ta.
Wzięli to, wzięli to, wzięli to.
Ale ruszajmy, ruszajmy.
Idę niżej, idę dalej, idę dalej.
Strzelam do przodu, górę chyba harb.
Ta, ta. Ta masa, budujcie full. Full, full overbuild.
Full front tylko.
Ta.
Medmis, medmis.
Ta.
Ta, ja nie potrzebuję.
Nie, też nie.
Mam fulla, mam fulla.
Full overbuild, full overbuild.
Ja wiem, ja mam kapa, ja mam kapa.
Ja dostałem kapa, ja dostałem kapa, ja dostałem, mam dosłownie kap.
I nie zrzucajmy nawet nikogo teraz.
Niszcie zaraz ze mnie.
Nie rzucam, no.
Ta. Trzeba zaraz niszczyć.
Macie tu jakiś pilów?
Nie, właśnie ja nie mam nic za chwilę, nic zero.
Nie, nic, nic, nic.
Ja mam tylko 70 czaka, jest lipa.
No dam mi 100, co?
Chodzę z tego, bo postawi nam ścianę.
Nie.
Tutaj Volt chyba będzie, nie przejdziemy przez niego. Chociaż tu musimy wyjść chyba. Musimy jedno wyżej
Dziury, dziury.
Ta, przyjdziemy.
chyba iść, nie?
To jest nasze, to jest nasze, to jest nasze, mam. Patrzcie, patrzcie, to friki. O, nie macie nikogo.
Ta, ta, ta.
Buduj, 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 buduj.
Nadamy, nadamy, pa, dead.
Buduję, buduję. Możesz wyjść.
Czekam, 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 czekam.
Rzuć, rzuć, rzuć.
Nice, nice, nice. Daj mu, daj mu.
Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest? Nie, nie widzę go.
Zbugało się chyba.
Zbugało się może.
Idę, idę, idę jedno wyżej już.
Ta, Kamil, ty stój.
No ja mam mało leczenia. Weź mnie nie blokuj.
100? Zabiłem, zabiłem.
Ja mam tylko 70 czaga.
Nie, właśnie nic nie ma.
Mogę się czaga? Dobijesz go?
Ta, dobiłem chyba.
Co?
Zginąłem teraz.
No bo ty zginąłeś.
Czek na mnie, czek na mnie. A ja dostałem.
Harry, Harry gra, nie Harry gra.
A, no daj, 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 daj.
Nice, dobrze, że zabijesz, bo ja no, idzie tu, zabuduj się.
Nice, let's go!
Nice, let's go!
Let's go!
<laughs> Ale łatwo, k***a. Okej.
Below, below, below.
Jeden hit, otwórz to bardziej. Zniszcz to.
Ta, tylko że tutaj są.
Dobra.
No to mówię. Zjebane.
30? Jeden hit, jeden hit.
No szukam.
Próbuję.
Madness, madness, madness. Nic nie widzę.
Jakim chujem nikt nie ginie, to jest moje pytanie, kurwa. Czy nic nie widzę przez to? Nikt tam nie idzie z waszej strony?
Biega, nie? Nikt.
Dobra, that's.
Dałem.
Jakim chujem, kurwa, mnie nabiliśmy serra, to jest ciekawe, kurwa.
Nie wiem.
Pay attention to how much ammo I get from ammo boxes.
Nice.
Nie, kurwa. Zabiłbym dwóch, zabiłbym dwóch, kurwa.
Czaga.
Rzucam, piję dużą, piję dużą. Buduj kamień, no. Ja mam 200 drewna.
Mamy 100!
Do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, no.
Śnieg.
Jeszcze drena. Na lejerze to. Co?
Ej, musimy wyjść do góry, by the way.
To na lejerze.
Plecy, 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 plecy.
Pałka, pałka, pałka.
Zamiast plecy, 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 plecy. Proszę, łap Medmisa, łap Medmisa, łap Medmisa.
Możemy od zona wyjść, możemy od zona wyjść.
Medmisa, łap Medmisa.
Rezuj, rezuj, rezuj go, rezuj go i gramy na Madnessa.
Ta, rzucam medmista.
Masz flesze? Flesze czy masz halo?
Ta, mam, rzucam, jednego rzucam, jednego rzucam.
Ja nie mam nic, ja nie mam nic.
Rzuciłem jednego. Idę za kamień.
Kurwa, nie da się wejść.
Mam 400 czaga, mam 400 czaga!
No.
Piję go, piję go.
Idę za zona.
Bij go.
Ja też piję czaga.
Chodźcie do mnie, chodźcie, chodźcie!
Nisko.
Mam low.
Idę.
Cap mats. Spam build. Cap mats.
No Harry nie poszedł za nami.
To jest body.
Próbuję.
Harry nie pobił tego czaga.
Ta, one man misa, one man misa, one man misa, kami.
Nie próbuję, nie próbuję, jestem z wami, jestem z wami. Jestem z wami, jestem z wami, jestem z wami.
Ta.
Używam go,
Łapkami, łapkami.
Buduj, buduj, buduj,
używam go, używam go.
Łap, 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 łap.
buduj.
Mam tylko pompę.
Dobra.
Stójcie, będę mistrza. Ja mam 3 czargi, wygram to.
A.
To są nasze buildy.
Idę się bić teraz.
Nie blokujcie mnie.
Ta, idę się bić.
Oni wchodzą, oni wchodzą.
Sprawaj kamień, sprawaj kamień.
Cała trójka, cała trójka, cała trójka.
100? Darian.
Nice.
100? Da, to, mam czekam, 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 czekam.
Med mist i dwa czagi.
You don't need.
Mam 140, 140, 140.
Ja nie potrzebuję.
Okej.
Dobra, ja mam 140 na mnie.
No.
Idealnie karcie 140.
Ta, na mojej karcie też dwa czagi i medmist.
Muszę się upewnić, żeby ktoś go nie
No, na mojej karcie i medmist jest kratkę wyżej.
A moje 140, tak. Jest to gdzieś. Ale misa.
Storm sickness.
Muszę iść w niego.
Nice!
Nice!
Let's go!
Ja.